Godzina 13. Jest sobota, dzień flagi. Pod Mikołajkami jest 16 stopni i idzie deszcz. Dzisiaj, jako że Katarzyna sobie kompletnie z tym nie radzi, gotuję ja, ale ugotuję rękoma Katarzyny. Bo Katarzyna też tu jest. Dzień dobry.
Dzień dobry, mam dwie ręce.
Dzisiaj, Katarzyna, będziemy robić tartę rabarbarową. Ja będę mówił, ty będziesz robić.
Świetnie. Jestem gotowa, ale chciałam jeszcze powiedzieć, bo wczoraj dużo osób mnie pytało o to, czy można całą cytrynę smażyć na patelni. Otóż tak i nawet należy, bo jak pokroimy całą cytrynę w plasterki, tak w ćwiarteczki, to mamy smak i ze skórki, i mamy też sok, i nam się karmelizuje całość, także bardzo Wam polecam, spróbujcie, spróbujcie, bo myślę, że będziecie
I tip, uwaga, dobra rada. Należy bardzo dobrze umyć cytrynę ale też umyć ją dobrze ze środków chemicznych, którymi jest spryskiwana, żeby do nas dojechała.
sparzyć, tak, oczywiście. Tak, a ja parzę ją jeszcze wrzątkiem.
Dobra. Dzisiaj będzie tarta rabarbarowa. Ja ci, Katarzyna, będę mówił, co masz robić i nauczę cię robić tartę rabarbarową. Okay?
<laughs> A powiedz mi, skąd masz ten przepis?
Dobra. Kupiłem sobie książkę na stronie mellernadokładkę.pl. Zapłaciłem, nie wiem, chyba 30 zł, tak?
Ja nie pamiętam teraz.
Zapłaciłem niewiele. Pierwszą znam, bo jest tam moje zdjęcie. A w drugiej jest między innymi tarta rabarbarowa. W drugiej nie ma mojego zdjęcia, więc kupujcie pierwszą. A jeśli chcecie tartę, kupujcie drugą. Uwaga, skład. Jejku, nie mam okularów, nic nie widzę.
Dobrze, to może ja przejmę pałeczkę.
Przeczytaj skład.
<laughs> Dziękuję.
Gdzie są moje okulary?
Słuchajcie, do zrobienia kruchego spodu potrzebne nam będzie 230 gramów mąki pszennej, 3 łyżki cukru pudru.
Skład, no.
Ja akurat cukier puder wyszedł, bo dziewczyny robiły naleśniki, ale zaraz zrobię cukier puder w Thermomixie. 120 gramów zimnego masła, jajko i szczypta soli. I zaczynamy od tego, że...
A coś tam było jeszcze, poczekaj, nie?
Ale to potem, bo najpierw musimy zagnieść ciasto na kruchy spód i włożyć ten kruchy spód do pieca, żeby on się przyrumienił.
No. A ty coś przygotowałaś sobie znów dzisiaj wcześniej, czy nie?
Pokroiłam rabarbar.
A jednak.
Tak, pokroiłam rabarbar i namoczyłam garść daktyli we wrzątku.
Czytałem, że jak ktoś ma dnę moczanową, to nie może jeść rabarbaru.
Dna moczanowa zwana inaczej podagrą albo artretyzmem.
Rozumiem.
<laughs>
Artretyzm to jest znane mi słowo. Dna moczanowa słyszałam, ale nie rozumiem.
To jest to samo. Chodzi o tam nadmiar chyba kwasu moczowego we krwi.
Raz, dwa.
Coś w tym rodzaju. Jak cię bolą stawy, to nie jest rabarbaru.
Remigiusz, a ty wczoraj się ujawniłeś na zdjęciu i w ogóle jest szał, szał, że pan komentator, operator ujawnił nam swoje oblicze.
Ja się nigdy nie ukrywałem.
Zrobimy hałas, słuchajcie.
A po drugie, to nie ja się ujawniłem, tylko ty opublikowałeś moje zdjęcie, nie pytając się o nie.
Pytałam się, nie kłam, pytałam się.
Nie.
Może nie pamiętasz, bo to było późno wieczorem.
Z trzech łyżek.
Z trzech łyżek cukru trzcinowego zrobiłam właśnie cukier, puder.
O Jezu.
Nie ma na co czekać.
Pablo.
Słuchajcie, to naprawdę jest ciasto, które się robi błyskawicznie.
Teraz już wiecie.
Nie siedzimy w kuchni 2 godziny, tylko sobie uprzyjemniamy życie. Dla mnie to oznacza zrobić coś szybko, sprawnie i jeszcze, żeby było smaczne.
Żona idealna.
To jest dla mnie, takim przepisem jest ta tarta rabarbarowa. 3 łyżki cukru już mam. I jajko jedno. Proszę, pyk.
Ale upewnię się, że można użyć normalnego miksera, nie trzeba używać do tego miksera, tak?
Masła 120. Tak, zwykły mikser, no to po prostu można ręcznie to zrobić.
A można miksować też tym takim robotem kuchennym, co ma takie pałeczki?
Wszystkim można, byle po prostu można zagnieść ręcznie ciasto. Na przykład kruszonkę, zaraz zobaczycie, ja zagniatam ręcznie, bo naprawdę wkładanie takiej małej ilości do robota kuchennego to po prostu jest bez sensu. 120.
120 co?
120 masła.
120 masła. Cały czas przerywa połączenie znowu internetowe.
No cóż,
Już mi się nie chce. Nadal kroimy masło, mimo że wydaje mi się, że kroimy je od 10 minut. Bo cały czas przerywa połączenie internetowe.
nic z tym nie zrobimy.
Okej. Mhm. Przerywa. Już teraz nie przerywa.
Szybko inaczej, żeby było szybciej.
No i co? No.
Zagnieciemy szybko ciasto, wstawimy je do pieca i zabierzemy się za rabarbar. Dobrze, już. Wystarczy po prostu, żeby się wszystko połączyło. Zobaczcie, jesteśmy jakby na plaży.
To tam szybko. A, to wszystko zamieszałaś, okej. A ty już robiłaś taką kruszonkę do czegoś, ja pamiętam.
Wysypujemy to na foremkę. Robiliśmy.
No to miłe, że powiedziałaś, że robiliśmy, no.
<laughs> Gotowaliśmy. Coś już robiliśmy na kruchym spodzie.
Co to było? Coś było takie, co się wydawało, że jest takie w ogóle...
A mazurka robiliśmy.
A, jasne.
Tak. Oczywiście można najpierw z tego zrobić kulkę. Zobaczcie, to ciasto jest bardzo plastyczne.
To nie jest kulka.
Mam być precyzyjna, tak? Zobacz. A teraz uznasz to za kulkę? Dobrze, słuchajcie.
W drodze wyjątku.
Rozprowadzamy ciasto po całej,
A po co tę kulkę zrobiłaś? Żeby mi udowodnić, że da się zrobić kulkę?
żeby pokazać, że to ciasto jest plastyczne.
O Boże, dobrze.
Jeżeli macie czas, zachęcam do zrobienia dużej kulki, zawinięcia w folię spożywczą i wstawienia na godzinę do lodówki. Ale ja nie mam takiej cierpliwości. Powiem Wam, że już od lat po prostu pomijam ten etap.
Od lat Kaśka nie trzyma dużej kulki w lodówce z ciasta.
Tak, po prostu robię to wszystko od razu, nie odkładam. Robię na raz. I teraz po prostu spód ma mieć około pół centymetra grubości. Boki mogą być trochę grubsze, żeby trzymały to, co jest w środku w cieście, ale też bez przesady. Spód ma mieć, to już powiedziałam, pół centymetra. Ugniatamy palcami. Jak mam tu więcej, to daję jeszcze na boki.
No to właściwie ja miałem ci mówić, co masz robić.
No ale to trzeba najpierw wiedzieć, co robić.
Nie, w książce jest napisane, ale nie przygotowałem sobie okularów i nie widzę, co jest napisane, okej?
<laughs> Wyszło, że jednak nie jesteś taki młody, za jakiego się podajesz.
Nie widziałeś dzieci w okularach?
<laughs> Właściwie.
Nie ma to żadnego związku z wiekiem.
Dobrze. Moje dziecko w okularach mówi mi, że już mogę włożyć do pieca <laughs> spód, tak?
Wkładaj do pieca.
Wkładamy do pieca.
Ile tam było? Ile tam było? Czekaj, bo ja nie zanotowałem.
Na 160 stopni piekarnik jest nastawiony.
Okej.
I myślę, że to po prostu zostawcie tyle czasu w piecu, ile zajmie Wam przygotowanie reszty. Czekajcie, opłuczę ręce. I bierzemy się teraz za masę. Mam tu pół kilo rabarbaru.
Jak mówi klasyk, najpierw masa, potem rzeźba.
<laughs> No, Marusia wczoraj zrobiła szarlotkę i ta szarlotka była taka dobra, że ją jadłam jeszcze po nocy. Więc tak naprawdę dzisiaj nie... Garść daktyli.
Bardzo cię przepraszam, że ci przerywam, ale przerywa internet. Mogę ci nawet powiedzieć, która sieć przerywa.
No nie musisz. Garść daktyli moczę we wrzątku, żeby trochę one zmiękły, bo jak wiecie, daktyle suszone są dosyć twarde. Wykrawam ze środka pestki.
O. Daktyle zawsze moim zdaniem tak w dotyku sprawiają wrażenie jakiegoś stwora takiego dziwnego. I kroję je żywice.
Wygląda, jakbyś pokroiła takie wielkie, takie, nie wiem, mi to przypomina takie wielkie karaluchy albo prusaki.
Tak, tak, właśnie też czynienia z daktylami.
Nie?
Wrzucamy do tej miski, gdzie mamy wszystko inne. Kroimy te daktyle. O.
No już wyglądają lepiej.
One dają słodycz. Pamiętajcie, że rabarbar jest potwornie kwaśny.
Daj spróbować. Mogę?
No surowy zyska trochę słodyczy. I teraz miodu.
O! Jest kwaśne, ale mam poczucie, że będę zdrowy. Strasznie przerywa internet. Rabarbar jest kwaśny. Nie służy komuś, kto ma podagrę, czyli artretyzm.
A ty masz podagrę?
Nie, nie jestem w tym wieku, Katarzyna. A ty?
Ja nie, ja jestem okazem zdrowia. Wzrok kosmonauty, atletyczna w ogóle sylwetka.
Atletyczna budowa ciała.
Poza brzuchem po wczorajszym wieczorze. Dajemy tu, słuchajcie, muszę spojrzeć, dwie łyżki cukru.
A co wczoraj, co było wczoraj wieczorem, Katarzyna? Na ognisku. Było ognisko.
Jadłam, było ognisko, jadłam, jadłam, jadłam i to nie miało końca. Było mi tak dobrze, ale rano już trochę gorzej. Dwie łyżki cukru, ja muszę się skupić, spojrzeć.
A, widzisz?
Miód dałam jedną łyżkę, a dwie łyżki miodu.
To daję.
To już wszystko, to już mi nie musisz czytać.
Ja przeczytam
Jeszcze łyżki miodu zapomniałam.
z kolei ten.
Kruszonka do zrobienia. Tylko to musimy dobrze zamieszać. Gdzie jest ten ekstrakt? Jest.
Patrz, jaka to jest szybka receptura, uwaga. Mąkę siekam z masłem nożem, dodaję cukier, jajko i sól.
Ale przecież
Zagniatam szybko ciasto. Można robotem kuchennym lub ręcznie. Formuję z ciasta kulę, zawijam w folię i wkładam na 30 minut do lodówki. Jeżeli nie mam czasu, od razu składam w foremce o rozmiarze 26 cm. Spód formuję palcami. Powinien mieć około pół centymetra, boki mogą być grubsze. Co to jest?
ekstrakt z wanilii.
Nie piję tego.
Cudowna sprawa. Nie, tego nie pijesz, bo to nie ma alkoholu.
Nie.
Wiesz, to zero frajdy dla ciebie.
Okay. Ciasto wkładam do piekarnika nagrzanego do 160 stopni. Podpiekam na lekko złoty kolor około 30 minut. To ile to będzie trwało?
Ale nie będziemy, nie trzeba aż tyle, bo to potem jeszcze pójdzie do pieca.
Rabarbar myję, kroję na centymetrowe kawałki i wrzucam do miski. Dodaję miód, cukier, cukier waniliowy i daktyle wcześniej zalane wrzątkiem na kilka minut i przekrojone na pół, bez pestek, a następnie dokładnie mieszam. Ty by trochę bardziej podziubałaś, jak ty to mówisz, te daktyle, niż przekroiłaś na pół.
Potem jeszcze będzie około 45 minut ta tarta w piecu, więc to ciasto nie musi być pół godziny wcześniej.
Potem jest kruszonka. 70 gramów mąki pszennej, 50 gramów cukru, 50 gramów zimnego masła.
Zaraz to właśnie zrobimy.
Jeśli ktoś ma problem z cholesterolem,
No to nie je takich rzeczy.
czyli tak, na podagrę rabarbar, a na gratulacje.
Masę. Teraz
Jeszcze raz musisz powiedzieć, bo znów była przerwa w transmisji. Mamy wymieszaną masę.
mamy wymieszaną masę i teraz bierzemy nie za dużą miskę.
Mogę ci przeczytać, jak zrobić.
Czytaj mi...
70 gramów mąki pszennej.
Poczekaj, poczekaj, muszę włączyć wagę.
Idzie deszcz.
Hopsa. Dobrze, dobrze.
Jest 70 gramów mąki pszennej. Do tego, moja droga, 50 gramów cukru.
Cukru ile? 50.
Jesteśmy coraz bliżej drugiego zawału serca. Okay.
50.
I teraz specjalnie dla cukrzyków 50 gram zimnego masła. I w ogóle dla zawałowców i sercowców. Super, Katarzyna. Co jutro gotujesz dietetycznego?
Jutro będę leżała brzuchem do góry, który się tak rozleje na boki i będzie cicho.
Katarzyna nie...
Ile masła, powiedz mi? 50?
50 gramów zimnego masła.
50 masła, dobrze.
No. I teraz.
Dajemy.
Zaraz ci powiem, co robisz.
To ja już wiem, co ja robię.
Czytam, cytuję. Zagniatam w misce palcami kruszonkę.
Wiem, wiem. Muszę tutaj tylko jeszcze dojść z masłem.
Na podpieczony spód wrzucam rabarbar, a to dalej, to za chwileczkę.
To za chwilę, za chwilę.
Czyli zagniatam w misce palcami.
Jak zagniotę kruszonkę, to wtedy wyjmiemy spód z pieca, włożymy rabarbar, obsypiemy kruszonką i wkładamy do pieca na 45 minut. Jak wygląda? Pokaż, jak wygląda. Tak będzie.
Czy tak wygląda w wersji idealnej na zdjęciu?
No, to ja robiłam.
Ale to był tak zwany mock-up, czyli to było zrobione z plastiku.
<laughs> Chodź tu, chodź tu, chodź tu.
No.
Zobaczcie. Mamy tu mąkę, cukier i masło. Bierzemy takie narzędzie, bardzo skuteczne, i po prostu zagniatamy.
Tylko dziwną składnię zastosowałaś. To brzmi jak kawałek piosenki. Zagniatam w misce palcami. Zagniatam.
Już trzeci raz nie będę. Zagniatam w misce palcami kruszonkę. Zdążyłem, zanim się zerwało? Jeszcze powinnaś...
Czy ktoś to w ogóle ogląda, ma cierpliwość, żeby ten przerywany
To jest
pokaz oglądać?
relacja przerywana. To jest nasz stosunek przerywany, przygotowany. A ja ci powiem, kto przerywa. Przerywa nam, albo tak mu się wydaje, pan Zygmunt, właściciel tej sieci.
Pozdrawiam.
Ale pan Zygmunt, jeśli nawet lubisz pana Zygmunta, właściciela tej sieci, to nawet cię nie usłyszy, bo ciągle mu sieć przerywa.
Poznam. Ale coś mu z siecią. <laughs>
Panie Zygmuncie, prosimy, że... Nie, to nie działa.
Ja jestem gotowa już do wyjęcia spodu z pieca. Czy jesteśmy gotowi transmisyjnie?
Tak, tak. Powiem tak. Zmieniłem trochę składnię i teraz tak. Na podpieczony spód rabarbar z daktylami wrzucam.
Mhm. Patrzcie, to ciasto jest również plastyczne, można robić ludziki.
To wygląda jak to samo ciasto, co tamto jest w piekarniku.
Jest podobne, ale tu nie ma jajka. Gdybyś był bardzo czujnym obserwatorem, to byś to już wiedział. I są troszkę inne proporcje, ale...
Zagadałaś mnie.
Dobrze, biorę rękawice, bo nie chcę się znowu poparzyć.
Pokaż jak ślad.
Zobaczcie, co ja sobie ostatnio zrobiłam. Blachę z burakami wyciągałam i te buraki były takie ciężkie, że mi się blacha przegięła i usłyszałam tylko takie css i swąd palonego ciała.
Prawdziwy kucharz, prawdziwa kucharka. Ma pamiątkę po piecu.
Dobrze. Teraz, o ile pamiętam, tam piec trzeba do 180 podnieść, prawda?
Posypuję gęsto kruszonką i wkładam do piekarnika nagrzanego do 180 stopni Celsjusza.
A no właśnie. To nie szkodzi, bo jeszcze będzie 45 minut w piecu, więc się nie przejmujcie tym w ogóle.
Że jest lekko podpieczone, tak? Okej.
Tak. Możecie je dłużej przytrzymać. Ja nie mam cierpliwości, po prostu ja chcę to zrobić i myśleć już o czymś innym.
I napić się wina, bo już jest po 13.
<laughs> Ja myślę, że dzisiaj alkoholowi powiem nie, ale zobaczymy, co będzie wieczorem. Dobrze. Wszystko wywalamy.
Nie jest za dużo?
Rozkładamy teraz to tak, żeby równo wszędzie dotarł rabarbar.
Co to będzie? Równo wszędzie, co to będzie?
Musi być sprawiedliwie. Widzę, jeszcze się zbiło trochę daktyli. Musimy je porozdzielać, żeby daktyle też były równomiernie rozłożone, a nie były jedną zbitą kulką. One mają tendencję do zbijania się, ale ja tu nimi pozarządzam. O! I teraz Ostatni element naszej układanki.
Układanki.
U mnie jest zawsze walka o kruszonkę i ja biorę udział w tej walce z moimi córkami. To nie jest tak, że ja powiem, dobrze kochanie, weź sobie tyle kruszonki, ile chcesz. Nie, ja kocham kruszonkę. Kruszonka to jest bardzo poważna sprawa. Zawsze prosiłam mamę, czy może zrobić samą kruszonkę i nie dawać tych bezsensownych dodatków. Teraz lubię jednak te dodatki również, ale kruszonka nadal jest poważną sprawą, więc kruszonki nie żałujemy. Ma być wszędzie, mogą być duże grudy takie, to jest świlki zbite z moimi dziewczynami. Nowa. I jeszcze tak pozbijam. O. Więc jak ktoś rzeczywiście jest bezglutenowy, no to jest problem. Można użyć mąki ryżowej, ale smak nie jest ten sam.
Bez bzdur. Bez jaj, jakiej ryżowej.
I
No.
ta tarta wędruje teraz do pieca na 45 minut. Wyjmę z pieca, zrobię zdjęcie.
Powiem na koniec, zacytuję fragment twojej książki na koniec. Uwaga. Piekę na mocny złoty kolor około 45 minut. Z jedzeniem czekam, aż ciasto ostygnie. Przynajmniej się staram.
No właśnie, <laughs> chciałam powiedzieć, nawet nie pamiętam, że to napisałam, ale więc właśnie. Nie trzeba czekać. Świetna jest ta tarta z kulką lodów waniliowych, jak jest właśnie jeszcze ciepła. Dodatkowo z lodówki też jest bardzo dobra. Także bawcie się i słuchajcie, każdy piec jest inny, więc po prostu patrzcie. Po jakichś 40 minutach zajrzyjcie tam, czy nie pali się Wam kruszonka, ale ja na kilku piecach już tę kruszonkę robiłam i 45 minut się sprawdza. Ale bądźcie czujne.
Podsumowując, jeśli macie kłopoty z artretyzmem i nie powinniście jeść rabarbaru oraz problem z za wysokim poziomem cholesterolu i boicie się zawału serca i nie powinniście jeść mąki, masła i jajek i opadły was myśli samobójcze, zróbcie sobie tartę rabarbarową <laughs> według przepisu z książki mojej żony, dostępnej na mellernadokładke.pl. Do widzenia.
Miłego!